Gość na dziewięćdziesiąt sześć F M.
A przed nami rozmowa w poranku. Robimy dzień dobry z naszym gościem, którym jest Łukasz Jęcz. Dzień dobry, Łukaszu, witam cię serdecznie w naszym studiu o poranku. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam, witam wszystkich.
A Łukasz jest z nami, ponieważ szykuje bardzo ciekawą akcję w Zielonej Górze, w Polsce i przede wszystkim akcję, która będzie wspierała jego córeczkę Emilkę. Łukaszu, ty chcesz bicyklem, takim dosyć nietypowym rowerem, bardzo staro wyglądającym, przejechać całą Polskę. To wszystko dla kitki, tak jak masz na swojej koszulce napisane. Powiedz w ogóle tak, na początku, skąd pomysł, żeby właśnie takim bicyklem, rowerem, który no często w muzeach gości, przejechać Polskę, bo przed tobą sporo kilometrów, jeśli chodzi o ten dystans, który chcesz pokonać.
Tak, tak, do, dokładnie to jest dwa tysiące siedemset kilometrów. Tak zakłada plan. Czy się zrealizuje? Zobaczymy. Może będzie więcej, ee, a może mniej. Różnie.
Jak ta akcja będzie wyglądała, jeśli chodzi o wspieranie ciebie? Bo tak, bo z jednej strony wspieramy twoją córeczkę, Emilkę, ale także taka wyprawa no, jest kosztowna, no bo to też nie jest tak, że ty się spakujesz w plecak i tym rowerem będziesz po Polsce jeździć, to wymaga sporego przygotowania. To może najpierw od twojej córki zacznijmy. Jakiej pomocy potrzebuje Emilka i, i z jaką chorobą się aktualnie zmaga?
Emilka jest po rozległym udarze. Przeszliśmy naprawdę długą, długą i ciężką drogę, ponieważ na początku stwierdzono nam nowotwór mózgu. Na szczęście e, żyliśmy nadzieją i e, wykluczono i potwierdzono nowotwór mózgu, ale skąd, e, udar mózgu, ale skąd tak naprawdę, jaka była przyczyna tego? Dopiero po, po wielu miesiącach dowiedzieliśmy się, że jest to ultrarzadka choroba genetyczna, którą no, jest zdiagnozowano i wpisano do rejestru około stu, stu dzieciaków tak naprawdę na całym świecie. Być może jest więcej, być może mniej, znaczy się być może więcej, ponieważ no, dochodzą, tak? To jest bardzo rzadka choroba genetyczna. No i my doszła również padaczka, a także to są, rekonwalescencja jest no, no, no ciężka, ponieważ Emilka nam chodziła, biegała, e, jadła już sama, a no, udar mózgu e, zabrał jej, można powiedzieć, wszystko. Dlatego zbieramy na leczenie i rehabilitację w ośrodku w Budach Głogowskich, to jest pod Rzeszowem. To, to jest do jedynego ośrodka, który został, została Emilka zakwalifikowana, ponieważ bardzo ciężko jest zakwalifikować dziecko, małe dziecko po, po udarach. Także no, tam będziemy, tam zbieramy tak naprawdę na rehabilitację, ponieważ mają nowoczesny sprzęt i chcemy tam udać się.
Twoja akcja również jest właśnie po to, żeby pokazać historię Emilki, również właśnie wesprzeć ją, jeżeli chodzi o koszty rehabilitacji i tego waszego wyjazdu, o którym powiedziałeś. A teraz powiedz, jak ciebie można wesprzeć, żebyś właśnie wsiadł na bicykl i ruszył w trasę, która też no, ma ten cel charytatywny.
Jak mnie można wesprzeć? Przede wszystkim e, na pewno jest to dobre słowo. Dobre słowo e, bardzo, bardzo, bardzo mi pomaga. Tak naprawdę e, karmię się również uśmiechami, także w taki sposób możesz mnie na pewno wesprzeć, ale też przygotuj rower. Przygotuj rower. E, mam zaplanowane dwadzieścia osiem do trzydziestu odcinków tras, także znajdziesz mnie na mapie Polski. Będę również miał, e, będę śledzony, e, także będzie, będę miał G P S a, także będziesz wiedział, gdzie jestem i możesz śmiało dołączyć. ósmego września z jednostki ratowniczo-gaśniczej numer dwa w Zielonej Górze ruszam o ósmej godzinie. Także również na smary łańcuch i, i działamy. Ja mam łańcucha, no niestety nie mam.
Powiedz o tym rowerze twoim wyjątkowym, ponieważ jedziesz bicyklem, kiedy są różnego rodzaju akcje rowerowe. No z reguły jest to taki normalny, standardowy rower. Ty wsiadłeś na, na bicykl. Jak to się w ogóle stało, że taki rower wpadł w twoje posiadanie? Ponieważ powiedziałeś mi przed wejściem na antenę, że jest to replika. Ty ten rower zbudowałeś sam z jakichś części, które znalazłeś, czy gdzieś w jakiejś stodole u kogoś go znalazłeś? Jaka jest historia tego twojego pojazdu?
Moja historia to tak naprawdę jest, to jest historia pewnej myśli, gdzie rok temu, rok temu również jechałem na takim legendarnym rowerze Wigry trzy z Zielonej Góry na Hel i tam w pewnym mieście usiadłem na, na kwietnik, żeby zrobić sobie zdjęcie z bicykla. I ta myśl towarzyszyła mi przez drogę i również po zakończonej akcji. A co by było, gdyby przejechać całą Polskę takim rowerem? Czy ktoś w ogóle takie coś zrobił? Okazuje się, że nie.
Czyli będziesz tym pierwszym, który takiego czegoś dokona w szczytnym też celu.
Dokładnie.
Powiedz, jak taki bicykl przygotować się w ogóle do, do drogi, bo to też pewnie wymaga przygotowania, to jest zupełnie inne serwisowanie. No i też czy ta technika jazdy bicyklem różni się od techniki jazdy na e, rowerze mającym normalne dwa koła dwadzieścia sześć albo dwadzieścia pięć?
No oczywiście, bo ponieważ bicykl tak naprawdę on cały ma metr osiemdziesiąt, ma to taki rozmiar.
To po drabinie musisz chyba na rower wchodzić, jak to wygląda?
Na początku tak myślałem, mówię, chyba, chyba będę, będę jechał z drabiną na plecach. Ale nie, jest to technika, trzeba nauczyć się jej. Nie było to łatwe, nie było to łatwe.
Na pewno, bo to wymaga... E, trzeba jednak opanować ten strach, który się jest, jest tak wysoko. To jest właśnie, e, jak się już to opanuje i, i skręty, bo nie jest to pełny skręt, to wtedy już wtedy e, idzie. Oczywiście były upadki, <laughs> no bo jak bez, bez upadków, e, ale ten rower nie jest lekki też. E, waży trzydzieści trzy kilo, to jest elita stal. No i e, jakie mam trudności? Trudności były na samym początku, to drapałem się w głowę, mówię, skąd ja wezmę ogumienie? To nie było takie łatwe. Jeżdżę specjalnie do Niemiec, a mam pięć godzin drogi stąd, aby móc pod sprzętem założyć ogumienie. Bo to jest pełna, pełna lana guma. Ciężko jednak tutaj do, dostać i założyć a, ten, te ogumienie, aby było tak naprawdę zrobione profesjonalnie. Więc zna, znalazłem e, osobę, która mi to robi i, i, i mam też gumy na zapas przede wszystkim. To jest podstawa. Jeszcze się mierzę z problemami szprych. No ta jedna szprycha ma sześćdziesiąt pięć centymetrów, także no ciężko ją dostać. Na szczęście znalazłem odpowiednią firmę, fajnych znajomych, którzy mi tu wspierają. Bardzo ich pozdrawiam również. I zawsze mam wsparcie. A wsparcie tak naprawdę takiego be, przede wszystkim bezpieczeństwa na drodze będzie mi udzielał mój tato. Będzie jechał busem, będzie to bus obklejony a, o, i będzie dawał równo, równoznacznie znać, że jest akcja charytatywna.
No właśnie, wyprzedziłeś moje pytanie w tej chwili, bo wyścig kolarski zawsze nam się kojarzy z tym, że zawsze jakiś serwisant jedzie. No bo co właśnie w sytuacji, kiedy coś by się stało, właśnie jakaś guma by się pojawiła, czy coś ewentualnie z tym takim układem, powiedzmy, kierowniczym by się wydarzyło. No nie jesteś sam w tej trasie i podejrzewam też, że oprócz twojego taty jest też wiele osób, które cię bardzo mocno wspierają, trzymają kciuki. No i, że tak powiem, motywacyjnie chcą cię pchnąć, żebyś tę trasę bezpiecznie z punktu A do punktu B przejechał.
Tak, do, do, dokładnie. To i bardzo mocno w tym pomagają mi social media, bo tam, tam się najbardziej promuje. E, i, ale mocno też trzymam kciuki i wierzę w nich, że brać strażacka e, pomoże e, w każdej chwili, także na mojej drodze będą różne jednostki ratowniczo-gaśnicze, ochotnicze straże pożarne, także na pewno nie zginę.
To teraz, Łukasz, powiedz po kolei, kiedy ty wyjeżdżasz z Zielonej Góry jeszcze raz, kiedy zamierzasz właśnie dotrzeć do tego swojego punktu mety, no i też jak cię można również wspierać, bo przy takich akcjach często też jest tak na przykład, że jakiś kod Q R gdzieś jest wyświetlany, ty też będziesz mieć koszulkę, będziesz obrędowany, więc to wszystko będzie, że tak powiem kolokwialnie, na legalu. Żadnego tutaj oszustwa nie ma w tym wszystkim.
Nie, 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 nie. Jest to zbiórka e, zarejestrowana przez Siepomaga i oni są głównym, e, głównie przez Siepomaga e, startujemy, także e, jest też odpowiednia skarbonka założona bicyklem przez Polskę. E, także logo, logo e, i kod Q R będzie na aucie. E, Mi już starczy tych kodów na koszulkach. <laughs> Także no tak to będzie wyglądało.
To słuchaj, to też może to jest dobry moment, żebyś naszych słuchaczy zachęcił do wspierania ciebie, ale też do wspierania twojej córeczki, bo to jest świetny moment, żeby też właśnie o tym powiedzieć teraz na, na naszej antenie.
No tak. Można tak, można tak powiedzieć, że każdy, kto ma dziecko, wie, jakie jest życie i co, jakie ono jest bardzo cenne. Dlaczego to robię? Dlaczego to robię? Bo chcę, żeby moja córka tak naprawdę wróciła i była takim właśnie dzieckiem, jaki każdy ma z, z nas. Chcę, żeby, chcę, żeby wróciła do momentu, w którym ona chodziła, uśmiechała się i, i, i chcę, chciałbym, żeby w końcu powiedziała te pierwsze słowa. No to jest bardzo cenne i e, wierzę w to, bardzo, bardzo w to wierzę, że e, wspólnie, razem, jako drużyna możemy to do, do tego, e, do tego dążyć, bo ja jestem tylko głosem, ja jestem tylko tatą, e, aż tatą, bo tata ma dużą siłę mimo wszystko. Jeżeli chodzi o swoje dziecko, to ma potężną siłę.
My jako ojcowie jesteśmy w stanie zrobić wszystko dla swoich dzieci, a to wszystko w przypadku Łukasza to jest właśnie podróż bicyklem przez całą Polskę. Obserwujcie Łukasza, wspierajcie go. Jeszcze Łukasz, powiedz, bo tego nie powiedzieliśmy, czy ty będziesz jakąś relację prowadził w mediach społecznościowych, na Facebooku, na Instagramie, tak żebyśmy też mogli śledzić twoje przygody i poczynania w trakcie właśnie tej podróży.
Oczywiście, o, o, oczywiście, także przygoda, ahoj przygodo. E, także będę to re- relacjonował w, na Instagramie, na, na Facebooku. E, również próbuję na platformie TikTok, e, choć nie ukrywam, że jestem bardziej facebookowy, dlatego na Facebooku znajdziecie e, w profilu e, moim Łukasz Jęcz, bądź e, Emilka Jęcz, która walczy o życie. Tam możecie znaleźć, każdego dnia będę publikował przez każdy dzień, e, co mnie spotkało na, na trasie i, i oraz będę rozmawiał z ludźmi którzy, przejezdnymi, także e, patrzcie, wchodźcie, e, wspierajcie dobrym słowem, wspierajcie tak naprawdę, e, bo to daje siłę, dodaje siłę, naprawdę. Ludzie mierzą się z wszystkim, mają traumy, mają, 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 co, mają zwycięstwa, mają sukcesy. Moim sukcesem jest to, że dostanę od ciebie uśmiech i bardzo, bardzo, bardzo tego no, no, chciałbym doświadczyć na, na trasie, ponieważ no, sił będę potrzebował.
I oby tych sił ci, Łukaszu, nie zabrakło podczas twojej podróży. Trzymamy oczywiście mocno za ciebie kciuki, także mocne uściski i kciuki dla twojej córeczki. Łukasz Jęcz, on za chwilę ruszy w Polskę, słuchajcie, bicyklem, takim wielkim rowerem. My też ten rower pokażemy na naszych mediach społecznościowych, więc będziecie mogli zobaczyć, jak on wygląda. Łukasz, trzymamy mocno za ciebie kciuki. Wszystkiego dobrego. Dzięki za wizytę w Radiu Index.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam.
Gość na dziewięćdziesiąt sześć F M.